Szybko! Nie ma ani chwili do stracenia! Mamy bardzo mało czasu. Zły Hed właśnie otwiera portal do obcego wymiaru po to, żeby przyzwać swoje klony. Jedynym ratunkiem jest zrobienie kolejnej listy top 10 gier na jakiś temat. Nie pytajcie mnie, jak to działa. Nie mamy naprawdę czasu na półgodzinny dialog z ekspozycją, jakim rozpoczyna się większość współczesnych gier. Trzeba przejść do rzeczy, bo inaczej grozi nam zalew złymi headami. Zegar tyka. Muszę wymyślić jakiś ciekawy temat. A może by tak gry z limitem czasowym? W grach wideo bardzo często musimy borykać się z limitem czasowym. I ten limit czasowy często wzbudza spore emocje, chociaż nie w każdym typie gier. Dzisiaj chciałbym pokazać jednak 10 tytułów, które do tematu limitu czasowego podchodziły w nieco bardziej złożony sposób i do których ten limit czasowy nie zawsze pasował, bo nie wszyscy gracze chcieli grać z ręką na zegarku. Dobra, ale wystarczy z tym wstępem, musimy się spieszyć, bo sprawa jest poważna. Tak więc oto top 10 gier, w które gramy z ręką na zegarku. Szkoda, że nie ubrałem dzisiaj zegarka. Idealnie by pasował. Naszą listę zaczynamy od gry The Legend of Zelda Majora's Mask. Zelda to w momencie, w którym nagrywam ten materiał, temat gorący, no bo wyszła słynna wersja na Switcha i Wii U, która jest naprawdę fantastyczna i która, zawierając pewne elementy czasowości, to jednak nie narzuca na gracza żadnych ograniczeń. Nie wszystkie odsłony Zeldy takie były. Majora's Mask narzuciła na gracza pewien limit czasowy. Nasze główne zadanie musieliśmy wykonać w ciągu 72 godzin czasu gry. Naturalnie rzecz biorąc, w grze pojawiło się sporo mechanik, które pozwoliły nam bawić się czasem na różne sposoby, albo w jakiś sposób oszukać nieubłagane wskazówki czasomierza. Wielu graczy podchodzi do tej odsłony Zeldy z niepewnością. Nie ma przecież nic bardziej stresującego niż upływający czas. Przeskakując od klasyka do klasyka, prezentuję Wam Prince of Persia. Pierwsza odsłona Prince of Persia to charakterystyczna platformówka akcji, która miała jednak pewien aspekt, o którym dzisiaj może nie do końca pamiętamy, a mianowicie grę trzeba było ukończyć w 60 minut. Gra nie operowała więc życiem czy tego typu elementami, kiedy ginęliśmy, trafialiśmy na początek, no i po prostu wszystko toczyło się dalej. Takie podejście sprawiło, że musieliśmy się wyuczyć tej gry krok po kroku, po to, żeby móc ją później w jednym ciągu przejść. Abstrahując jednak od tych wizji przesypującego się piasku w klepsydrze czasu, gra była naprawdę świetna i co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Którego mamy dzisiaj? Nie zaliczę najlepszego zakończenia. Taka sytuacja mogła przydarzyć się Wam w Personie 4 Golden.
Persony są oczywiście zupełnie innym przykładem zabawy czasem i narzucania na gracza pewnych limitów. W poszczególnych odsłonach tej serii rytm rozgrywki wyznaczają zarówno dzień i noc, ale także po prostu kalendarz. W różnych miesiącach gry robimy różne rzeczy. Z czasem odkrywamy jednak, że w ciągu tych kilku miesięcy być może nie będziemy w stanie sprawdzić i zobaczyć wszystkiego w grze. No i właśnie, być może nie doprowadzimy do najlepszego, najpełniejszego zakończenia. Wiecie, jaka jest najbardziej nierealistyczna gra komputerowa? Saper z Windowsa. A wiedzą o tym osoby, które grały w Keep Talking and Nobody Explodes. Keep Talking and Nobody Explodes to jedna z bardziej pomysłowych gier wieloosobowych z ostatnich lat. Gra polega na tym, że jedna osoba jest ekspertem do spraw bomb i ma przed sobą wielostronicowy, skomplikowany poradnik rozbrajania, a pozostała grupa siedzi przed ekranem i widzi bombę. Może ją obracać, może sprawdzać różne elementy, no i na tej bazie trzeba dojść do tego, jak rozbroić bombę. Najbardziej istotną informacją jest oczywiście to, że cały czas nieubłaganie tyka zegar. W takim opisie Keep Talking and Nobody Explodes nie brzmi może jak coś super ekscytującego, ale wierzcie mi, że jeśli odpalicie to sobie nawet ze znajomymi, którzy nie znają się za bardzo na grach, to na pewno czas upłynie wam bardzo szybko, bo po prostu gra jest niesamowicie emocjonująca. Nic dodać, nic... A co tu tak tyka? Czerwony! Umieszczanie limitu czasowego w grze rozbudowanej i długiej na kilkadziesiąt godzin jest dość ryzykowne. No ale co poradzisz na to, że kosmici są jacy są? XCOM 2. Seria XCOM zawsze operowała czasem. To zawsze były gry, w których im dłużej zwlekaliśmy z podejmowaniem jakichś poważnych kroków, tym większe zaległości sobie robiliśmy i tym większe problemy mieliśmy. W ostatniej odsłonie XCOM 2 postawiono na ten aspekt mocniej niż kiedykolwiek. Gra opiera się na tym prostym założeniu, że nie jesteśmy oficjalnie działającą organizacją, lecz grupą futurystycznych partyzantów, a do tego obca rasa szykuje jakiś zaawansowany projekt Avatar, który ma zapewnić jej ultimatywne zwycięstwo nad ludzkością. Z jednej strony możemy więc spowalniać pracę nad projektem Avatar, niszcząc pewne instalacje, ale z drugiej strony sama gra jest też zdefiniowana w inny sposób. Mamy ograniczenie turowe w misjach i częściej polegają one nie na wybiciu wszystkim i zebraniu całego sprzętu do domu, ale na wypełnieniu misji i ewakuowaniu się z terenu. To oczywiście nie wszystkim graczom się podoba, ale wydaje mi się, że dobrze oddaje cały ten scenariusz i w fajny sposób zdynamizowało samą rozgrywkę turową. Po tak poważnej sprawie jak ratowanie świata, przejdźmy do gry o ratowaniu świata w pół minuty.
Half Minute Hero to zabawa konwencją japońskiego RPG, a także zabawa czasem. Gra opiera się na bardzo prostych założeniach, że jest to taka miniaturka japońskiego RPG, w którym na uratowanie świata mamy dosłownie 30 sekund. Musimy wyekspić postać, musimy zebrać sprzęt, wykonać questy poboczne, przemierzyć rozległą krainę, no i dopiero na samym końcu zabić tego gościa, który trzyma rękę na przycisku zniszczenia świata. Naturalnie rzecz biorąc, Half Minute Hero wychodzi z takiego zabawnego założenia, ale oferuje graczowi wiele możliwości kontrolowania i wpływania na czas. Bardzo zabawny pomysł na zabawę czasem. Zabawa, zabawa, zabawa. Cholera, jesteśmy w połowie materiału. Mam chyba za mało czasu. Musimy coś z tym zrobić. Mówią, że trzynastka to pechowa liczba. W przypadku Final Fantasy coś w tym było. Final Fantasy XIII 1, 2 i 3 no nie były grami najlepszymi. O ile w dwójce limitów czasowych jako tako nie było, bo chodziło bardziej o podróże w czasie, tak w trójce Square Enix postawiło na bardzo niebezpiecznego konia. To znaczy konia w kształcie zegarka. W dużym skrócie Lightning Returns Final Fantasy XIII jest obszernym, pełnoprawnym, rozbudowanym RPG-iem, wszystkimi typowymi elementami, do których dorzucono jednak limit czasu, a mianowicie to, że jeśli nie wypełnimy pewnych rzeczy w pewnym czasie, to ryzykujemy tym, że po prostu wszystko będzie na marne. Przyznam otwarcie, że po ukończeniu i pierwszej, i drugiej odsłony trzynastki ostatecznie nie udało mi się sięgnąć po Lightning Returns, więc nie wiem, na ile jest to problematyczne, ale zasięgając języka u osób, które grały w tę grę, na przykład naszego kolegi Energika, no wychodzi mi tutaj taki wynik, że była to decyzja niezbyt przemyślana i niezbyt dobrze zbalansowana. Doprowadziło to chyba tylko do jednego. Zamiast poczucia jakiejś presji czasu, czuło się poczucie chęci sprawdzenia poradnika, żeby zobaczyć, jak dobrze wszystko zaliczyć, żeby dostać dobre zakończenie. Wchodząc tutaj do tej białej przestrzeni poza rzeczywistością, miałem wpisane na liście jako następną pozycję McPixel, ale nagle olśniło mnie, że opowiem o czymś innym. Bionic Deuce. Bionic Deuce to gra studia Arcen Games, znanego chociażby z AI War i paru innych mniej lub bardziej udanych tytułów. Chodzi o to, że w grze wcielamy się w najemników broniących miasta przed armią robotów, która to armia ma nadejść tam za bodajże 30 dni. No i teraz każda tura to jest jeden dzień i podczas tej tury możemy robić różne rzeczy, więc musimy podejmować takie decyzje, stawiając na różne aspekty. Grę można zakończyć na przykład osłabiając armię robotów w taki sposób, że jesteśmy w stanie ją roznieść w pył w 5 minut. Możemy też dozbroić się maksymalnie i stoczyć gigantyczną bitwę. Jedynym minusem Bionic Deuce i wielu innych gier tego producenta jest chyba oprawa audiowizualna. No nie jest ona zbyt fantastyczna. Wiecie co? To chyba się nie uda ta lista. Nie mam już propozycji. 60 sekund mam na to, żeby zebrać jakieś rzeczy i pójść do schronu. 60 Seconds. Znacie taką polską grę? To dobrze, bo będziemy mówić o Falloutie.
We estimate we have 4 to 5 months before the vault runs out of water.
Jednym z bardziej znanych RPGów, który narzucał ograniczenia czasowe, jest oczywiście Fallout. Oczywiście z perspektywy czasu. No wiem, że ten limit czasowy był ustawiony w taki sposób, żebyśmy czuli jakąś presję, ale żebyśmy mieli jednak duże szanse na powodzenie. Fallout bawił się tym elementem, bo pasował on świetnie do samego klimatu, bo wiadomo, że walka o przetrwanie nie polega na tym, że masz nieograniczony czas i nieograniczone zasoby, ale jednocześnie był ustawiony w taki sposób albo przy takich założeniach, że nie wpływało to negatywnie na rozgrywkę. No i oczywiście mogliśmy zawsze doprowadzić do tego happy endu. Znaczy happy endu w klimacie Fallouta, to znaczy, że wszyscy i tak dalej byli narkomanami zmutowanymi, którzy nie mają co jeść. Ale o tym nie mówmy, na pewno przyszliście tutaj, żeby zaczerpnąć rozrywki.
My name's Chuck.
Wiecie, jak to jest, zombie mają dużo czasu, ale kiedy zombie nadchodzą, to nie ma nawet czasu, żeby spojrzeć na zegarek. Trochę się pogubiłem w tej zapowiedzi, ale czasu nie cofniesz. Chociaż... Mówią, że szczęśliwi czasu nie liczą. To znaczy, że zombie są szczęśliwe? Nie, ta zapowiedź też mi się nie podoba. Cofnijmy czas jeszcze raz. Słyszeliście takie powiedzenie, że czas leczy rany? Zombie nie słyszały. Ach, dobra, zostańmy przy tym, bo już nie mam czasu. Dead Rising to jedna z nielicznych wysokobudżetowych gier akcji, która w tak istotny sposób postawiła na ograniczenie czasowe i zresztą zebrała za to ostre cięgi, bo bardzo wielu graczy nie lubi Dead Rising właśnie za ten limit czasowy. Przypominam, że i w jedynce, i w dwójce musieliśmy dosłownie na każdym kroku walczyć z zegarkiem. Upływający czas był jednym z naszych głównych przeciwników, no bo same zombie nie sprawiały wielkiego problemu. Muszę przyznać, że należę do grupy tych osób, którym Dead Rising za to się podobał, bo w żadnej innej grze nie miałem podobnych odczuć. Był i jest to wciąż jeden z najlepszych symulatorów przetrwania wobec inwazji zombie, bo tak jak próbowałem zażartować wcześniej, zombie mają dużo czasu na to, żeby nas dorwać. Wskazówka jest więc po naszej stronie boiska. To znaczy, no musimy coś zrobić, nie można siedzieć na Co jest grane? Dead Rising było 10. propozycją, a licznik na tym wielkim zegarze odmierzającym czas do otwarcia portalu, z którego wyjdą klony złego Heda, nadal chodzi. Aha, no tak, muszę jeszcze przeczytać alternatywne propozycje, które zaproponowaliście na Twitterze. Zabawy czasem uskuteczniano też w takich grach jak FTL, o którym wspominałem, tą propozycję przedstawił Artur. Kaskad przedstawił grę Katamari, czyli grę o moim życiu, bo jakoś się to toczy i robi się coraz większy. Rafał wspomniał o Tony Hawku, który pasowałby mi do tych gier, które wymieniłem na początku. Andrzej wspomniał o Sinking Island, szczerze mówiąc nie znam. Pojawił się także Tekken, The Club, 60 Seconds od Kamila. Bartek wspomniał o McPixelu, o którym też chciałem wspomnieć, a Grindgrad wspomniał o grze Super Time Force Ultra, w której demo miałem okazję zagrać i rzeczywiście to pasuje do tematu.
No a Krix napisał, obecnie prawie każda gra nakłada na gracza limit czasu minimalnego na ukończenie gry. Nie każdy będzie miał tyle wolnego czasu, żeby ukończyć jeden tytuł i zabrać. No, ja nie prosiłem o bycie filozofem, no to miało być... O nie, następny. Paweł Borawski z magazynu Gamer. Najlepsza gra, która nakłada na ciebie limit czasowy. Życie. Ho, ho, ho. Nie, naprawdę, ja nie mam na to czasu. Ja jestem zajętym człowiekiem, no. Prosta rzecz. Ile sekund to zajęło wpisanie do jakiejś propozycji? Ja chcę do domu. Ja chcę do domu. Ta lista była tendencyjna. Straciliście tylko czas.